Słuchanie smutnej muzyki dołuje czy poprawia nastrój? Czasopismo Psychology of Music udostępniło niedawno badania przeprowadzone przez psychologów z Wielkiej Brytanii i Irlandii. I oto co im wyszło. Podczas badań wyszło, że osoby biorące udział w eksperymencie nie odczuwali de facto smutku podczas słuchania smutnej muzyki, a jedynie stan zamyślenia bądź nostalgii. A te stany zostały określone jako pozytywne. Zdaniem autorów badania smutna muzyka pobudza wyobraźnię i kreatywne myślenie. Wpływ na odbiór muzyki może mieć też warunkowanie, czyli to, z czym nam się określona piosenka kojarzy. Odpowiednia muzyka może zwolnić pracę serca, oddech, może rozluźnić mięśnie, co generalnie wpływa na uczucie relaksu. Badani porównywali muzykę do empatycznego przyjaciela, który rozumie, co przechodzisz. Słuchanie muzyki w takich warunkach pozwala oswajać się z trudną i przykrą emocją. Uczy, że nie musimy jej unikać za wszelką cenę, a także zdrowo i adekwatnie reagować w